Witam wszystkie piękne duszki oglądające mój kanał, które słuchają mnie regularnie i które pojawiają się spontanicznie. Nazywam się Joanna Radwan, jestem duchowym nauczycielem. Jeśli szukasz więcej informacji dotyczących tego, co robię, zapraszam na bloga wielkietak.pl, również na Spotify uruchomiłam podcast. Możesz mnie tam znaleźć. Podcast nosi nazwę Joanna Radwan, Ścieżka Duszy. To są takie informacje organizacyjne. Czekam tutaj, aż pojawi się jakaś duszka, co nie zawsze jest widoczne. Jest Małgonia. Witaj, kochanie. Będzie to bardzo piękne, spontaniczne spotkanie. <laughs> W naturze, bo tutaj widzicie, że za plecami mocno, ale tak delikatnie też, delikatny, ciepły wiatr zawiewa. Halinka się pojawiła, cześć kochana. Kochani, odpakowywuję dzisiaj temat związany ze służbą, bo tak jak wszystko, zapewne wiecie, że wszystko, co kiedyś było rozpoznane na pewnych poziomach, teraz jak dusza wspina się na wyższe poziomy, zostaje rozpoznane jeszcze wyżej. I zostało mi to objawione dzisiaj. Tak sobie siedzę i odpakowywuję ten obszar. Jesteśmy teraz zapraszani do tego, żeby nasze serca pozostały otwarte. I będę to podkreślać i przypominać. I tutaj kończy się proces. Witaj, Basieńko. Zobaczymy też, co po drodze się pojawi, bo te lajfiki, jak zazwyczaj tutaj być może łączycie się ze mną, one spontanicznie płyną. Więc zaczynając, kochani, ten temat o służbie. Tak jak kiedyś służba mogła się kojarzyć z czymś ciężkim, trudnym, dlatego że poziom bólu, jaki przetwarzała nasza podświadomość, nasza tożsamość był zbyt wysoki i czasami służba z tego miejsca wyglądała, jakby to była jakaś kara. Ja mam tutaj służyć światu, kiedy we mnie jest tyle bólu. W ten właśnie sposób rozwój jest definiowany przez tożsamość, która ciągle pamięta przeszłość. Podczas gdy, kochani, sięgamy teraz takich energii, które zapraszają nas do rozpuszczania w naszym sercu, tego, co jeszcze pamięta, te poloty przeszłości, tak również służba przybiera już wyższy charakter, bardziej dostojny charakter i taki, który naprawdę rezonuje z poziomem duszy, która przebudza się w naszych ciałach. Halinka pisze, kiedyś we śnie usłyszałam, jestem tu po to, by służyć ludziom, bo tak jest w istocie. To jest, kochani, nasze zadanie, do którego żeśmy się tu zalogowali jako dusze. Było nam to objawione, bo nasze pole naturalnie służy ludziom. To jest w ogóle ciekawe. Jednak wrócę do tego, co rozpoczynałam. Więc teraz, kochani, kiedy nasze serce rozpuszcza się do tego poziomu duszy i zaczynamy z tym rezonować, służba przybiera zdecydowanie łagodniejszy charakter, czyli jesteśmy w stanie poznać ją naturalnie w swoim życiu. I nie mam na myśli tylko robienia rzeczy dla świata, ale też służenia sobie, bo ten czas, kiedy jesteś ze sobą w swojej samotności, czy w tym, co przechodzisz, kochani, we wszystkim, czegokolwiek dotykasz, w jakikolwiek sposób się odżywiasz, jak mówisz do siebie wewnętrznie, jak zaczynasz poznawać, że służysz tutaj sobie, że tak naprawdę prowadzisz tutaj siebie cały czas w tych pięknych jakościach, wtedy możesz z tą jakością wyjść do świata z tego poziomu, który czuje się totalnie nakarmiony, uzdrowiony i w nieustannym procesie eksplorowania tych nowych obszarów w sobie. O, fajnie, kapitalnie, że to nagrywasz. Cieszę się, że rezonuje, bo ten temat jest ważny. Dlatego, kochani, kiedy gotowość w sercu jest rozpoznana na to, żeby ten ból wewnętrzny w sobie zatrzymać z takiego miejsca, które już jest uzdrowione, czyli jesteś w swoim sercu i masz świadomość tego, co przeczuwasz, ale jednocześnie poznajesz, że twoja obecność dla ciebie samego jest samą w sobie służbą. Wtedy zaczynasz poznawać, co robisz tutaj dla świata. I to są wielkie rzeczy, które tutaj robisz. I zaraz rozwinę ten temat służenia ludziom, te przekazy, które kiedyś otrzymywaliśmy od wszechświata, bo wiele dusz, które mnie słucha, właśnie te przekazy otrzymywało. Jednak, kochani, kiedy płynie przekaz, to jest fascynujące, bo teraz naprawdę mamy przepiękne energie. Kiedy płynie przekaz z wszechświata, w tych energiach, w których teraz jesteśmy i zaczynamy jednoczyć się z naszym sercem, wówczas nasza dusza odbiera ten przekaz i mamy radość na przyjęcie tej informacji już z poziomu serca.
Wtedy energia jest zupełnie inna niż w momencie, kiedy przyjmuje przekaz tożsamość, która ciągle chce nad sobą pracować, żeby coś w sobie ulepszać i żeby ten przekaz wykorzystać, żeby jeszcze jakoś tutaj siebie naprawiać. Odczytaj moją przyszłość. Zapraszam na sesję prywatną. Takie rzeczy tylko na sesjach. Basieńka, tak. Więc kochani, kiedy teraz płyną przekazy, które otrzymujemy od Wszechświata, nauczmy się, jest zaproszenie do tego, żeby poznawać świat duszy, czyli nauczyć się przyjąć tą informację w sercu, zamiast od razu coś z tym robić, co mogło być naszą taką nawykową reakcją tożsamości, która ciągle potrzebuje nad sobą pracować. I to jest energia, która pomoże Ci poznawać to nowe pole, w jakim będzie się poruszać dusza gotowa do radosnego życia, w którym cały czas coś tworzy. I teraz służba przybiera taki właśnie charakter, w którym poznajesz, że Twoje życie naturalnie staje się służbą. I teraz o tym powiem, bo mam tutaj do odpakowania też pewien plik danych. Jak to wygląda? Kochani, kiedy jesteśmy w rozwoju, jesteśmy na tych różnych falach rozwoju i opowiem o takim etapie, kiedy dusza jest wysoko z tobą, zabiera cię w wysokie stany, pokazuje ci twoją wizję, ścieżkę duszy. I kiedy zaczynasz integrować, to lądujemy tutaj na ziemi. Czasami etap lądowania jest trudny, nazywa się integracją. I kiedyś te etapy integracji mogły wyglądać na takiej zasadzie, że nie potrafiliśmy nic zrobić, nasze ciało było obolałe, nasze myśli w ogóle były w wielkim zamieszaniu. I czasami te etapy integracji wyglądały w ten właśnie sposób, w którym nasz świat po prostu był w wielkim chaosie. Teraz, kochani, właśnie, kiedy etapy integracji wchodzą, czyli kiedy dusza jest wyżej, nawet jeśli ten chaos się pojawi, tutaj reaktywność na ten chaos jest słabsza. I etapem integracji, kochani, jest właśnie służba. I to jest odkrywcze dla mnie. I to było niesamowite odkrycie, kiedy zostało to mi objawione. Czyli etap integracji, w którym poznajesz, że te jakości duszy, które były w tobie otwarte, tak spontanicznie, czy podczas jakiegoś warsztatu, czy podczas medytacji, Potem otwierasz oczy, wychodzisz do świata i poznajesz, że etapem lądowania tutaj tej energii na ziemi, czyli ucieleśniania, jest właśnie służba. A to zabiera nas z nieustannego procesowania rzeczywistości, zastanawiania się, co robię nie tak, żeby cały czas tak się czuć, i analizowania, co jeszcze mogę zrobić, i szukania ciągle tych nowych informacji, żeby sobie jakoś tą drogę ulepszyć. I kiedy poznajemy, że tutaj służba jest etapem integracji, wtedy całe nasze pole się podnosi, dlatego że poprzez służbę poznajemy, że my się podnosimy i wykorzystujemy już ten przekaz duszy nam objawiony w inny sposób. Mam nadzieję, że to ma sens. Byłabym wdzięczna, jakby ktoś napisał, czy to jest do przyjęcia. Czy to jest, kochani, zrozumiałe dla Was to, co teraz tutaj prezentuję? Bo kiedy, kochani, całe nasze pole się podnosi i nie ma już tego ciężaru, wtedy etapy, w których lądujemy i mamy takie przyzwyczajenie, bo to jest stary nawyk naszego umysłu, w którym tożsamość buduje sobie ciągle te same ścieżki i tak jak przyzwyczajeni byliśmy do tego przeżywania duchowości, tak również te ścieżki w naszej podświadomości teraz zostają rozpuszczane. Te duchowe ścieżki również, dlatego że poznajemy siebie coraz wyżej w tych nieznanych obszarach. W ten sposób będziemy inaczej już tutaj procesować rzeczywistość, bo będziemy bardziej zjednoczeni całkowicie z tym polem. Czyli będzie coraz mniej, kochani, rozdzielenia pomiędzy światem duszy i światem tożsamości. Te dwa światy będą się jednoczyć w coraz większej harmonii, współpracować ze sobą. Halinka pisze, że to prawda. Cieszę się, że to jest do przyjęcia. I kochani, z tego miejsca, jeszcze fajna godzina 11:11, 1 lipca, pierwszy dzień miesiąca nowego. I z tego też miejsca, kochani, w momencie, w którym integracja się rozpoczyna, czyli zaczynamy spotykać się z różnymi obszarami, które być może wychodzą. Tutaj w momencie, w którym poznajesz, że jest to służba, przestaje to już być takie ciężkie. Kochani, samo słowo służba zabiera nas bezpośrednio do serca, duszę, która jest gotowa już zarezonować z tym przekazem i z tym słowem.
Dlatego, że kiedy dusza siebie tu poznaje, ona poznaje swój wyższy boski plan i ona wie, że tutaj na ziemi jest pewna przygoda poznawania siebie, odkrywania tych ścieżek, dostrajania się do swojej boskości. Kiedy my zaczynamy karmić się tą jakością duszy, poznajemy tutaj, że to, co tutaj robi tożsamość, to jest właśnie służba. Dla duszy również. Witaj, Daniel, pojawiają się duszki piękne. Cześć, kochani. I to jest, kochani, taki sygnał, że ucieleśnienie zaczyna nabierać takiego charakteru, w którym uśmiech na twarzy nam nie znika. Jest więcej radości w naszym życiu. Tego wewnętrznego poznania siebie tutaj. I żeby to przełożyć na takie zwyczajne życie, można sobie wziąć taką sytuację, kiedy na przykład masz swoje ukochane zwierzątko i ono się budzi rano z tobą. I kiedy je karmisz, to jest właśnie służba, którą tutaj robisz dla świata, dla siebie. Z tego miejsca, kiedy płynie twoje każde działanie. I to jest ważne, tutaj też opowiem o takim aspekcie, który otworzył się dzisiaj rano w mojej duszy. Kochani, ważne jest, bo te dusze, które mnie słuchają, to są dusze, które bardzo indywidualnie tutaj patrzą swoimi ścieżkami na drogę, którą podążają. Dusze bardzo w takim wysokim poziomie samoświadomości. A to oznacza, że te dusze szukają wewnętrznego rozpoznania indywidualnie. I teraz, żeby poznać, w jaki sposób to się objawia, ten moment, w którym zaczynasz dzień, wysyłasz intencję, że chcesz przeżyć ten dzień z poziomu serca. I z poziomu serca tutaj, jak masz swoje serce fizyczne, z poziomu serca patrzeć na ten świat, czyli z poziomu serca otwierać swoje oczy. I z tego miejsca, jeśli chcesz patrzeć na ten świat, jeśli zaczynasz taką intencję z rana, oznacza to, że dostrajasz się do swojego osobistego rozpoznania, w którym to ty jesteś mistrzem, mistrzynią swojego życia. I później zostawiasz tą intencję, niech ona pracuje dla ciebie, a twój dzień staje się służbą, co oznacza, że wszystko, co przeczytasz, czego posłuchasz, czego się dotkniesz, będzie ci służyło. O, Basieńka, pięknie napisałaś. O, tak. To jest takie rozpoznanie, w którym nasza tożsamość już cichnie. Ból jest już na tyle ułożony w nas, czy tożsamość ego, jakkolwiek to się nazywa. Te wewnętrzne impulsy są już na tyle zintegrowane, że są gotowe służyć.
I w ten sposób, kochani, służba służy sama sobie, tak jak wracając do tego momentu, kiedy zaczynasz dzień. Czyli zaczynasz dzień z intencją miłości. To jest praktyczna, praktyczna wskazówka, kochani, dla Was tutaj. Zaczynasz dzień z poziomu miłości, otwierasz swoje oczy na miłość, czy robisz krótką medytację, czy ćwiczenia oddechowe, czy po prostu łączysz się ze sobą, pijesz kawę, chodzisz po trawie, tak jak ja to robię, to jest mój sposób. I jednoczysz się ze swoją wewnętrzną energią. I później, kiedy wychodzisz do świata z intencją służby i poznajesz tutaj siebie z tego miejsca, wtedy naprawdę zaczynasz doświadczać tego rezonansu, w którym twoje pole łączy się ze światem i poznajesz, że wszystko tutaj również tobie służy. A w tym miejscu, w którym służba się zaczyna i w którym służba zaczyna służyć tobie, poznajesz wolność. Jesteś na miejscu, wszystko już jest na miejscu. Jednoczysz się z życiem. Nie boisz się świata i ludzi, bo nie boisz się już siebie. Hania, życzenia urodzinowe dla Julii. Nie pamiętam Julii, ale wszystkiego najlepszego, kochanie, piękna duszko. Jeśli przychodzisz tutaj i słuchasz, niech będzie dla ciebie najpiękniej się darzyło. O, Basieńka pisze, tak jest jak mówisz. Serduszka piękne wysyłacie. Ale cudownie. Tak wszystko mi służy dziś. I można, kochani, wybrać. Czuję, że zaraz popłynie piękne tutaj wiązanka, powtarzaj za mną. I kochani, można tutaj wybrać nawet w momencie, w którym nie czujesz, że wszystko ci służy, leżysz, leżysz, nie wiesz, co masz zrobić, masz chaos w głowie. Możesz wybrać tutaj pamięć tego, że to służy tobie, tak jak ty temu służysz. I w ten sposób zadziewa się taka magiczna, kosmiczna, energetyczna sytuacja, w której ten ładunek zostaje bardzo szybko zneutralizowany, cokolwiek to jest. I teraz powtarzaj za mną, żeby to ułożyć i żeby każdy dzień mógł zostać poznany <laughs> z tego momentu. Powtarzaj za mną na głos. Niech wszystko, co rozpoznaję dzisiaj, jako dobre, złe. Niech wszystko, co rozpoznaję dzisiaj, z poziomu oceniającego umysłu, zostanie objęte świadomością służby, która patrzy na to z miejsca świadomej obecności. Tym samym to, czemu ja służę, oddaję tą służbę z powrotem i służy również mnie. W ten sposób jednoczę się z tym momentem. Ten magiczny, kosmiczny i niepowtarzalny wymiar, który przenosi mnie na inny sposób rezonowania z rzeczywistością. Niech każdy moment, który odczytam jako trudny, ciężki, pełen wyzwań, zostanie we mnie rozpoznany jako służba samemu sobie, samej sobie, poprzez właśnie wybór wibracji serca, które obejmuje to miejsce. Dzięki temu nie muszę już uciekać od życia. Mogę służyć sobie i temu, co przejawia się przeze mnie. Dzięki temu odkrywam wolność bycia w tym świecie, gotowość do absolutnego kochania swojego własnego serca, któremu służę tak pięknie i które służy mi. Niech to zjednoczenie zostanie rozpoznane w moim polu i służy mi najpiękniej dla najwyższego dobra wszystkiego, co jest. Niech tak się stanie. I stało się. Możesz wziąć tutaj głębszy wdech do ciała i długi, spokojny wydech. I teraz, piękna duszko, zaobserwuj lub poczuj, czy jest w tobie jakaś zmiana. Bardzo subtelna, delikatna zmiana. Zaobserwuj lub poczuj. Poczuj to, co czujesz teraz, odważnie, bo to jest właśnie ta służba, czyli zapraszam cię bezpośrednio, jako wrażliwe dusze jesteśmy, kochani, nieustannie czującymi duszami. I ten moment, w którym spotyka się tak wiele naszych serc. Małgonia, dziękuję, kochana. Dziękuję za te komplementy. Kąciki ust. No to ciekawy komplement, jeszcze go <laughs> nie słyszałam. Witaj, Sadam.
Zaobserwuj sobie to, co teraz czujesz, cokolwiek by to nie było, czy to jest uczucie, które jest chciane przez ciebie, czy jest niechciane przez ciebie. Zaobserwuj nawet ten nawyk, w którym pojawia się tendencja, żeby chcieć czuć się w jakiś sposób. Zaobserwuj to teraz. I to również oddaj do tej służby i poznaj to jako miejsce, które służy tobie, które rozpuszcza się w tobie po to, abyś mogła, piękna duszko, doświadczać tutaj pełniejszej wolności bycia w tym świecie. Dzięki temu poszukiwania duchowe przybierają coraz lżejszy charakter już. I kochani, to jest podróż dla wrażliwych dusz, które odnalazły już siebie, ale ciągle siebie szukają. Wiesz co, ja też mu zazdroszczę. Nie wiem, gdzie się podział, ale też mu zazdroszczę. Dziękuję za komentarz. Zazdroszczę twojemu facetowi. Odpowiadam na bieżąco, jak złapię, co piszecie. Kochani, poszukiwania duchowe dla wrażliwych dusz, które ciągle szukają i odnalazły już siebie, przybierają taki charakter, w którym naprawdę już nie ma się za czym oglądać. I zostaje tylko miłość, zostaje tylko służba, zostaje radość z tego, co jest. I to, co jest potrzebne dla takich dusz, to jest właśnie odwaga, żeby siebie kochać. I zacznę tutaj od tego, żeby siebie kochać przede wszystkim. Bo to, co wypłynie z twojego serca, będzie tego efektem. Trzymaj się, trzymaj. Oj, pięknie. Więc teraz, kochani, zamykając tą krótką transmisję w pięknych, uzdrawiających energiach, wysyłam Cię do świata, piękna duszko. I proszę, eksploruj ten temat wewnętrznie. Poznaj służbę jako drogę uzdrawiania się wewnętrznie, która sprawia, że nie musisz już się uzdrawiać i dzięki tej służbie to poznajesz, bo tutaj dzieje się uzdrowienie, którego jesteś udziałem. I w ten sposób twoje serce będzie zapraszało cię do coraz częstszych momentów, w których może te stany odczuwać, bo to jest właśnie dom, jedyne miejsce, w którym chce się przebywać.
Tak, mówi się właśnie o tym, żeby najpierw siebie kochać, żeby kochać kogoś. Takie proste, a tyle w tym prawdy. Pojawia się też takie pytanie, które możecie sobie zadawać w momencie, kiedy przychodzi trudność, albo jakieś wyzwanie, albo myśli się piętrzą chaotyczne. Można sobie, kochani, zadać pytanie, które już samo w sobie rozwiąże problem tak zwany. Pytanie, które brzmi, jak mogę Ci służyć, kochanie? I to jest fascynujące, że nawet nie musisz słyszeć odpowiedzi, bo samo pytanie i zwrócenie uwagi na siebie jest aktem służby sobie. O, pięknie. Czuję, że zostało przez Was przyjęte. Dziękuję, że jesteście piękne duszki. Dziękuję za to, że odbieracie te piękne słowa i przekazy do Waszych serc. Niech Was niesie. O, Basieńka. Dziękuję, kochana. Też się cieszę, że jesteś i cieszę się, że każda duszka tutaj się pojawiła. <laughs> Jak już mam do siebie nadmiar miłości, to ona sama będzie dotykać innych. To moja miłość do siebie. Dokładnie. Tak po prostu jest. Sadam pisze, tak czuję, że brak bratniej duszki jest straszny. Dziękuję, Sadam, że o tym piszesz. To jest dosyć istotny temat teraz, relacje. Nagram o tym coś ciekawszego na YouTubie. Konkretny odcinek, dobrze? Też mówiłam o relacjach, ale wydaje się to ważny temat. A jeszcze informacja duszka mi przypomina. Kochani, zaczynam kurs za tydzień. Od 7 lipca rozpoczyna się kurs online. Kurs dotyczy tematu pełni. Jestem spełnioną istotą, więc jeśli jakaś duszka tutaj czuje i szuka tego wewnętrznego spełnienia, jest to podróż, w której jestem prowadzona. Jest pewna struktura, jednak najwięcej dzieje się w tym intuicyjnym, przepływowym obszarze. Moja praca polega na tym, że prowadzę tutaj wykłady, pokazuję się z postami, integrujemy to, co dzieje się w naszym umyśle, w naszej tożsamości, jak również wieczorami spotykamy się na medytacjach. W ten sposób dopełnia się tutaj nasza podróż ciało, umysł, dusza.
Óvatosan leszek.
Więc zapraszam, piękne duszki, jeśli jesteście zainteresowane, to jest podróż, która trwa 2 tygodnie, dzieje się online poprzez platformę Facebook i na YouTubie są też nagrania, które będą dostępne dla kursantów. <laughs> Duszki, które przychodzą do mnie, już wiedzą, jak to działa. Można pisać do mnie poprzez Messenger. Można mnie znaleźć na Facebooku i na stronie Wielkie Tak. Tam jest bezpośrednie odniesienie do kursu. Można zakupić przez jeden przycisk już dostęp do tego kursu. Będziemy tutaj przychodzić, będzie się więcej działo. Działa. Małgonia napisała, że działa. Fajnie. O, cieszę się. Dobrze, skarby. Pięknego dnia odkrywania służby w miłości obudzonego serca. Niech was niesie. Do zobaczenia znowu, do poczucia.